Sajona.
No tak.
Nie, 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 już nie.
Jutro sprawdzian, a tu są gry.
Nie.
Nie, Artuś,
Nie.
Artuś!
proszę to wyłączyć.
Bo ci wypierdolę!
Artuś.
Naprawdę proszę to wyłączyć.
Artuś.
Kiedy przyjdę, tak zawsze masz gry i gry. Człowieku, czy ty sobie zdajesz
Bo kurwa
Ale
sprawę?
przychodzisz, nigdy nie
mama mi...
Ty mógłbyś być
przychodzisz, kiedy się uczę, szmato.
Ale...
wspaniałym uczniem, celującym. Masz dobrą
Ja pier...
Babcia, pierdolisz głupoty, wyjdź to!
pamięć. A takie, to z tego będziesz zdawał.
Pierdolisz farmazona.
Z tego
Utkaj łeb, ty!
Ej, Artur,
będziesz zdawał.
Zamknij pizdę, stara kurwa!
powiedz jej tak. Co ty pierdolisz?
Będziesz czytał klasówki z tego.
Dobra, tyle się składał.
Pierdolisz.
Tyle się składał wczoraj.
Możesz wyłączyć, żebym się przynajmniej nie denerwowała na to?
Mm, ale mama mi pozwoliła jedną grę.
Nie, spierdalaj, stara kurwo.
Powiedz jej tak, co ty pierdolisz?
Tyle się poskłada zaraz. Ty piara, co ty w ogóle startujesz?
Bo ci aż strzała, stara.
Ale babcia nie musi dać pieniędzy. Ja nie potrzebuję.
Pinda kociamber, kurwa, się będzie odzywać, stara pizda, która nie osiągnęła nic w życiu.
Ale po co, po co, po co, po co?
Jesteś
Babcia nie potrzebuje.
O kurwa, ale atak.
kurwa, jest przegrywem życiowym! Nie masz prawa się odzywać, kurwo!
To taki porządek.
Ej, skill, co to za dziura na tym
Felipe chyba za bardzo zna tą sytuację, to jest zbyt osób.
No bo Heniek mi zrobił bałagan.
Taki.
Heniek mi zrobił bałagan, bo miał korepetycję i wziął mi krzesło, a to miałem wszystko poukładane.
No
Brochwit, co ty mu
Ale co
kurwa.
robisz?
pierdolisz? Ja wiem, że kłamiesz!
Kocham Harry Pottera.
Ja wiem lepiej, babcia wie lepiej!
No, ale to ty jako tata powinien, że on wiecznie gra. Kiedy przyjdę, zawsze gra.
Przejdzie. Ja też grałem i mi przeszło.
<laughs> Co ty pierdolisz?
Dobrze, ojciec, dobrze!
<laughs> Dobrze stary powiedział, stary wyjaśnił babkę.
Dobrze. <laughs> Babka, co ty pierdolisz?
Ej, ja to słuchałem. A jak wasze komentarze.
<laughs>